Dzisiaj zabieram Was do Pepco na przegląd totalnie wszystkiego. Jest bardzo dużo nowości, nie tylko jeśli chodzi o damskie ubrania, ale po prostu wszystko. Będą piżamki, będą ubrania, będą dekoracje. Słuchajcie, przepiękne kwiaty, także zostańcie ze mną do końca, bo naprawdę nie będziecie zawiedzeni tym, co teraz zobaczycie. Mamy dostępne nowe spódnice w cenie 40 zł w rozmiarach do XXL z takimi delikatnymi przetarciami z przodu. Tutaj też dostępne są, zobaczcie, takie spodnie. Nie przerażajcie się tym, że ten akurat jest taki mały, bo jest to dość mały rozmiar. Cena takich spodni to 60 zł, a rozmiary są dostępne do 44. Ok, no to lecimy dalej, bo tutaj widzę taki ciekawy sweterek. Zobaczcie, na przykład, o, ten już w sumie był akurat, ale pokażę Wam go, bo jest naprawdę taki przyjemny bardzo, 60 zł. Ale konkretnie chciałam pokazać ten, wykonany z takiego materiału w imitacji kaszmiru. Zobaczcie, jaki jest ładny. Jeszcze ma taki dekolt w serek, kosztuje niecałe 40 zł. Rozmiary są do XXL. Zobaczcie, jakie w Pepco pojawiły się ładne portfele. Naprawdę jakość wykonania jest bardzo fajna i kosztują tylko 15 zł. Do tego są pojemne, mają na pieniądze, wiecie, na dokumenty, na drobne i tak dalej. Taka opaska za 8 zł. Ja Wam tutaj, wiecie, muszę wyłapać wszystkie nowości, jakie się pojawiają. Te portfele, nie wiem, czy widziałyście, one były, ale owszem, nie we wszystkich kolorach. 17 zł i dostępne są też czarne, na przykład czerwone i zielone. Tutaj na przykład odwróćmy się na chwilę, bo jest też, wiecie, dużo wyprzedaży, więc chciałam Wam pokazać i takie świąteczne, fajne rzeczy, na przykład te choinki za 7 zł. Ale są też nowe bombki. Ja wiem, że jeszcze większość z Was choinki nie ubrała, więc może Wam się naprawdę przydadzą. Mi się bardzo podobają akurat te fioletowe, kosztują 50 zł, ale są naprawdę takie, mają taki oryginalny, fajny kolor, bo mało kiedy spotyka się fioletowe, zazwyczaj są srebrne, złote, czerwone, ale tak jakoś rzadko fioletowe. 20 zł kosztuje ten zestaw. Tutaj macie jeszcze dostępne, zobaczcie, takie srebrne bądź w kolorze takiego różu. I one to jest takie mieszane pudełko, w którym są różne w różnym designie za 10 zł. Ale uważam, że najładniejszym kolorem jest zdecydowanie ten śnieżno-biały. To moim zdaniem jest debeściak. Lecąc dalej, storczyki są po prostu teraz w Pepco przepiękne. Jeśli ich nie macie, to musicie mieć. Kosztują 50 zł i zobaczcie, jak one ładnie się komponują, jaki ładny mają kwiat. Tuż obok dostępne są też takie zielone na siedziska podusie za 25 zł. Bardzo ładna zieleń. Do tego, żeby mieć, wiecie, jeżeli macie jadalnię na przykład i salon, żeby mieć jakieś fajne akcenty w tym samym kolorze, to dostępne są na przykład takie koce wykonane z poliestru 150 na 200 cm w cenie 40 zł.
A żeby tym wszystkim pięknym dekoracjom dodać jeszcze fajnego zapachu, to dostępny jest taki fajny podgrzewacz, 17 zł, z taką jakby czekoladką u góry i ta czekoladka może być różowa albo na przykład właśnie biała. Wazony za 12 zł, o też takim nietuzinkowym designie. Co tutaj jeszcze z takich nowości? I z w ogóle z takich fajnych rzeczy, wiecie, czasem Wam pokazuję po prostu fajne rzeczy, niekoniecznie nowe, ale fajne. 70 zł kosztuje ten stolik dostawny i tutaj na przykład są ładne zasłony. Bardzo mi się podoba ten kolor złoty, uważam, że jest on taki uniwersalny i fajnie daje klasy. 90 zł kosztują dwie sztuki. A tutaj na dole są jeszcze takie małe zielone kocyki i cena takiego koca to 12 zł. To wiecie, takie małe, żebyście sobie mogły gdzieś tam położyć bądź do przykrycia. Mają w zasadzie wiele zastosowań. Co skradło moje serce, to na pewno te sztuczne dekoracje, te trawy. Fajne są w takim jesiennym kolorze, 50 zł kosztują, ale one tak bardzo ożywiają pomieszczenie. Naprawdę bardzo mi się podobają. I ciekawe lampiony. Taki mały kosztuje 30 zł, a ten duży na pewno więcej, już Wam pokazuję, ale zobaczcie, jak ten duży kosztuje 50 zł, ale zobaczcie, jak one ładnie się komponują z tymi trawami stojąc obok. Kolejną nowością w Pepco są poduszki wykonane z takiego baranka, ale z wstawką takich złotych nitek, co powoduje, że one delikatnie się połyskują. Kosztują 50 zł i tutaj mają takie fajne frędzelki, bądź taka bardziej stonowana, ale też bardzo elegancka za 40 zł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach. Koc 130 na 160 w cenie 60 zł. Bardzo fajne takie pudełka dekoracyjne. Myślę, że mogą mieć naprawdę wiele zastosowań w Waszym domu. Z takim ptaszkiem na przykład bądź reniferem. One są dostępne w cenie 12 zł. Kolejną ciekawą rzeczą to są takie zestawy prezentowe, które zawierają na przykład świeczkę i taki, wiecie, po prostu zapach z patyczkami. Bardzo ładne opakowanie, wiecie, takie luksusowe trochę. Cena takiego zestawu to 40 zł. Kolejną fajną nowością są takie dodatki do serwetek, takie zapinki w postaci takiej choinki, dostępne są w kolorze czerwonym bądź po prostu zielonym.
Tuż obok natomiast dostępne są takie kubki prążkowane, takie żeberkowe. Już Wam w sumie pokazywałam, kosztują 8 zł. No i bardzo ciekawa gąbka. Takiej ciekawej gąbki jeszcze nie widziałam nigdzie, Wam powiem szczerze. Za 3 zł, no ale jak już święta, to wiecie, wszystko w domu musi być świąteczne, nawet zmywak do naczyń. Nowe zestawy sztućców za 20 zł, jeżeli wolicie srebrne, a jeżeli wolicie złote, to tutaj dostępne są też oczywiście złote. I te złote też są w cenie 20 zł. Te kubki pokazywałam Wam przedwczoraj w przeglądzie, ale one są tak piękne i takie pojemne w cenie 20 zł, że po prostu wiem, że tutaj jest wiele nowych osób, którym po prostu muszę je pokazać. I takie, zobaczcie, długie łyżki z takim fajną dekoracją u góry w cenie 25 zł z takim ciekawym reniferem. Natomiast na samym dole dostępne są takie tace z napisem po prostu Wesołych Świąt i cena takiej tacy to 15 zł. Jeżeli będziecie już niebawem pakować prezenty, a na pewno będziecie, to myślę, że nieraz do waszego prezentu dołączycie jakieś winko, więc tutaj dostępne za 6 zł są różnego rodzaju eleganckie opakowania. Też już pewnie niedługo będziecie transportować ciasta bądź jakieś przekąski i tego typu rzeczy, więc na przykład takie opakowanie na ciasto dostaniecie za 25 zł w Pepco. Natomiast tutaj, jeżeli wolicie kwadratowe, bo wiadomo, ciasta są różnych kształtów, ale w takim kwadratowym czy prostokątnym możecie też transportować, wiadomo, jakieś przekąski, jedzenie i tak dalej. Cena tego prostokątnego to 25 zł. No dobra, to lecimy jeszcze na piżamy. W Pepco dostępne są takie ciekawe spodnie w groszki z takiego polaru. Myślę, że w nich naprawdę będzie Wam bardzo ciepło. Ich cena to 30 zł. Ale co najbardziej mnie urzeka, to zdecydowanie te wszystkie fajne szlafroki, które są w Pepco dostępne. Już pomijając nawet ten świąteczny, który też jest bardzo ładny i kosztuje 50 zł, to dostępne są takie po prostu eleganckie czarne bądź czerwone, które nie będą Wam służyć tylko przez święta, ale po prostu przez cały rok. A tutaj natomiast jeszcze dostępny jest z takimi paskami. Słuchajcie, te paski są błyszczące, kosztuje 50 zł. One są damskie i męskie właściwie. Jak dla mnie to one są dosyć mocno uniwersalne, te czarne.
Tutaj zobaczcie, dostępne są też takie koszule świąteczne za 35 zł w rozmiarach do XXL. Ok, ale obiecałam Wam też promocję, więc chciałam pokazać kilka rzeczy, które są naprawdę fajnie przecenione. Na przykład te szare kurtki bądź te zielone. Te zielone mają jeszcze w środku takiego baranka i cena takiej kurtki to 80 zł. Natomiast te, które wiem, że były swojego czasu hitem w Pepco, potem zniknęły, a teraz pojawiły się na promocji, przecenione na 40 zł. Ja wiem, że święta dopiero będą i jeszcze nawet do nich kilka dni zostało, ale już są poprzeceniane bombki, bo już zaczyna się wyprzedaż. Podejrzewam, że po nowym roku pewnie pojawią się już dekoracje wielkanocne. Bombki są przecenione, zobaczcie, pokażę Wam te białe, na przykład one są przecenione na 6 zł i to jest naprawdę bardzo ładny zestaw. Te natomiast przecenione są z 12 na 8 zł. Tutaj ta dekoracja kosztuje 25 zł, ona jest LEDowa, ale akurat nie jest przeceniona. Natomiast tutaj jeszcze te w kolorze, tak samo jak były białe, to tutaj dostępne są na przykład w kolorze srebrnym i one są dostępne za 7 zł. Jeszcze dostępne są, zobaczcie, srebrne bądź złote i kosztują 17 zł i to jest pojedyncza bombka, ale naprawdę jest bardzo ładna. Będę Was męczyła różnego rodzaju pojemnikami w cenie 50 zł, bo wiem, że te pojemniki na święta bardzo są przydatne i każdy szuka jakichś fajnych rzeczy, w których może gościom zaserwować coś ładnego. 20 zł, coś dobrego, przepraszam. I tutaj dostępne są też duże. Pokazywałam to wszystko w ostatnim przeglądzie, ale uznałam, że pokażę Wam to wszystko jeszcze raz, z tego względu, że jest tutaj bardzo dużo nowych osób, 80 zł, które po prostu o tym nie wiedzą, więc panie, które już to widziały, to musicie mi wybaczyć. 40 zł. Tutaj natomiast dostępne są takie bardzo duże miski i one są bardzo ciekawe, kosztuje 60 zł i myślę, że one naprawdę bardzo fajnie spełnią swoją rolę. No i prześliczne, po prostu prześliczne cukierniczki w stylu takim stylowym za 10 zł.
Jeżeli lubicie ciepło w stopy, to dostaniecie też takie kapcio buty za 17 zł. W sumie z kapci już większego wyboru nie ma, nic chyba tutaj jakoś szczególnie nowego nie wypatrzymy. Jeszcze te z barankiem Wam pokażę, 15 zł. I tu jeszcze coś takiego, w sumie takie same jak te brązowe, co Wam pokazywałam, to te kosztują 20 zł. No i takie grube, wiecie, skarpety, żeby Wam nie było zimno, jak wyjdziecie na śnieg, 15 zł. Różnego rodzaju rajtuzy i wszystkie są za 9 zł w tych dużych opakowaniach. Natomiast te w tych mniejszych, zaraz Wam pokażę, 8 zł. Tam ktoś podpakowywał też, wiecie, te rajtuzy. Ja nie wiem, po co ktoś to tak robi i nie wiem dlaczego, nie rozumiem, dlaczego ludzie lubią zostawiać po sobie aż taki bałagan. Kilka hitowych kubków na koniec i będziemy już kończyć. Ten jest prześliczny i kosztuje tylko 15 zł. Ten w kolorze kawy latte też za 15 jest też bardzo ładny, ale to cudo po prostu skrada moje serce za każdym razem, kiedy jestem w Pepco, kosztuje 12 zł. No i w sumie co Wam to jeszcze pokazać? Chyba też pomału tyle. Boję się ten ściągnąć, że spadnie to u góry. Widzicie, co się dzieje. A już Wam pokazuję cenę. 12 zł. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.